Siemanko, z tej strony Borsuk i witam was w kolejnym odcinku z Call of Duty 4. Lecimy. W poprzednim odcinku trochę się powkurzałem, teraz spróbuję na spokojnie. I tak, od razu mówię, że... No tu nie ma co ukrywać, od razu mówię, że muszę nagrywać ten odcinek jeszcze raz ze względu na to, że po prostu nie nagrał mi się mój głos. Taki peszek. No ale no cóż, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Trzeba nagrać jeszcze raz. No ale to nie będzie problemu, mi się wydaje. Damy radę. Ja sobie tu kucnę, zamienię sobie mojego Colta, to nie, M9 to było. Okej, to zmienię sobie na to i podlecę tam. Chodźcie. Dobra. Teraz tak, tutaj, tutaj, tak delikatnie pod ścianką i tutaj. Siemanko. Witamy. Jest ciemno. U mnie też jest ciemno, a i tak nic nie widzę. Okej. Zapomniałem. Ja bym sobie zmienił na M41. Powinno myślę lepiej. O, tak bardzo z jednym amunicją. Jesteś geniuszem, Borsuk. Ocie. Nie trafiam. Źle jest ze mną. O kurde, to był mój. Szory. O kurde, moi tam już wleźli, no. Właśnie tam. Dobra, to są moi. Przeładujmy.
Jackson, you and Roycewicz head upstairs. We'll cover this entrance. Go!
Okej, idziemy na górę. O właśnie, ty lol, co tu się stało? Ja tak patrzę, kurde, mój leży, nie? O co chodzi? Powybijajcie się nawzajem. A to nie, to był wróg. Okej.
Roger that. Getting fire.
Okej. Na górę tak chyba nie możemy wejść. Ja, pięknie. Triple kill, piękny taki. Wbijać, wbijać, czyścić tam. Ja taki daleko za nimi, ale to nic nie szkodzi. Dobra. Cały czas gramy na zaprawionym w boju, bo podczas kiedy wybieram misję, wracam. To mogę sobie spokojnie wybrać jeszcze raz jakiś poziom trudności, ale gramy na zaprawionym w boju. Tu raczej wam nie mogę pokazać, ale uwierzcie mi, gramy dalej zaprawiony w boju.
With their machine gun.
Okej.
Jackson, use their machine gun.
Używam na machine guna. Próbuję ich wszystkich zastrzelić, ale kurde, ile ich tam jest?
Be advised, more enemy troops are converging on the tank.
Czterech? No dobra, pira z drzwi.
Get there ASAP.
O, co to był za ten? Tu mamy to, to nie chcę tego. Aha, okej. Co my tu mamy? Tutaj był w ogóle... Tutaj. Tak, tu, nie tutaj. W tym miejscu, o tutaj stał laptop z danymi, które zebrałem. No niestety nie pokażę wam, bo już zebrałem na poprzednim odcinku. Ja będę musiał jeszcze zrobić kiedyś taką seryjkę. O, prawdopodobnie też, tylko nie na zaprawiony boju, tylko na łatwym już zrobimy. Ze względu na to, że chcę uzbierać wszystkie te. Chcę uzbierać wszystkie te laptopy całe z danymi i tak dalej, i tak dalej. Myślę sobie, że na łatwym spokojnie polatamy sobie i pozbieram wszystko, co mi potrzeba. Taki mój plan jest. Mam nadzieję, że nie będzie zły, a pasowałoby pozbierać, żeby takie różne smaczki były. O kurde. Mhm. Powiedziałem leż, a nie stój. Dobra. Żyję. Nie wiem jak, ale żyję. Granat wybuchnął prawie przed twarzą moją. Ale żyjemy. Kurde, nie widzę ich. Tu jest jeden. Dobra, granat gdzieś daleko jest. Dobra, ten nie jest daleko. Tak bardzo pakuj się. Dobra. Dobra. Jak ja dawno w strzelanki nie grałem, tak sobie uświadomiłem. Jezu. I moja reakcja jest teraz taka słaba. Muszę sobie skupić, ściągnąć. <laughs> Wydało się, piracisz gry. Muszę sobie kupić CSGO i trochę pograć w niego. Tam jest mój. No dobra, w sumie nie jest taki zły pomysł ich obkrążyć. Tam skubańcy przybywają cały czas. No a co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, lecimy. Powolutku damy radę. Kiedy ich otoczymy, już nie będą mieć za bardzo szans. Tam siedzi jeden, o właśnie, dostał w łeb. Dobra, otoczeni, nic nie mogą nam zrobić.
UAV Recon spotted enemy tanks headed this way. Private West, get on the roof and hit him with the javelin.
O Jezu, żem dostał.
Jackson, pick up the javelin so you can take out those tanks.
Czekaj, muszę się uleczyć. <laughs> Dobra. I teraz jest taka kwestia, że muszę znaleźć sobie jakieś fajne miejsce. A tam jest masa snajperów.
Jackson, get to the second floor and take out those tanks.
Poszedł? Nie poszedł. Poszedł. Ten pięknie poszedł. Mam nadzieję, że dostanie. Dostał. Dobra. Tutaj taka fajna miejscówka jest, żeby właśnie pozastrzelać te wszystkie czołgi, bo... Aby tak w dupę mu <laughs> teraz taką rakietą. O Jezu, co za penetracja. Dobra. Jeszcze jest jakiś? Nie, nie ma. Dobra. Tam ci się cofają. Ja bym skoczył jeszcze raz po to M4A1, bo może mi się przydać. Tutaj w potyczkach. No już raczej mi się nie przyda tutaj więcej. Tu jest G3. To jest dobra broń. Taka szybka dość. Tylko czy ja będę mieć na tyle? Tu jest, mamy snajperkę, ale snajperka mi się nie przyda. Choć może. Nie, lubię mieć snajperkę. Zawsze lubię mieć snajperkę, bo snajperka jest najlepszą bronią. Jestem snajperem i będę mieć snajperkę. Szkoda, że tylko jedna, bo jest na całe pole bitewne. No ile mam strzałów? 35 plus magazynek. No niewiele. No ale dobra. A ja w ogóle mamy 4A1, tak? W sumie dwie M4 nie jest...
The tank's on the other side of that overpass.
No dobra.
Come on, let's get back to the squad.
To jest lepsza, bo mam tutaj celownik dobry. Oraz mamy granatnik. To jest dopiero zajebista rzecz. Snajperka. No jak dla mnie snajperka, zawsze wolę mieć snajperkę. Zawsze. Ja bez snajperki nie jestem sobą. Zjedz Snickersa.
Alpha 6, what's your status?
<laughs>
Over.
O chuj.
Contacts to the east and more flanking to the south.
No to za murkiem.
Bravo 6, this is Wolf 6.
Się wystraszyłem. Ten sobie stoi jak <laughs> gdyby nigdy nic. Nie no, okej.
They're moving to a jetpack. Don't let them get close to the tank.
Okay. Dobra, co ja muszę zrobić? Przechwyć nieprzyjaciela, zanim zniszczy czołg. Czyli mam po prostu rozwalić ich. No problem.
I tu mi się snajperka przyda. Tak się skampić chamsko w krzakach i... Jocie, ile ich tam jest w ogóle. Do mnie granaty. Granaty we mnie. O, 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 o. To nie było dobre. To bolało. Tak się nie bawimy. Ja rozumiem wszystko, ale żeby od razu z Rocket Launchera we mnie. O ty. Dobra. Żeby dawno mnie zdjęli na normalu. To, że boty nie są takie kumate, bo to byłaby masakra. Normalnie musiałbym zmienić chyba już 8 razy pozycję. No ale dobra. A... O Jezu. To jednak nie będzie takie proste, jak myślałem. Trzeba będzie ich jeszcze szybciej sprzątnąć. To jestem ciekaw, kurde, jak. Dobra. Ach, za mną. 80 tysięcy z jednej rakiety. Okej. Pójdę tutaj do czołgu. Tu czuję się jakoś bardziej bezpiecznie. Choć jestem na pełnym ostrzale teraz. Ale czuję się jakoś pewniejszy tutaj w tym miejscu. Czemu? Nie wiem. Kurde, gdzie są te wszystkie RPG? Jezu. Czołgu, osłaniaj mnie.
Dałem radę wcześniej na zaprawionym, bez żadnych topek. A teraz jakoś nie mogę. Nie wiem, co ja robię nie tak.
Status, over.
Kurde, ja wtedy nic nie kombinowałem, po prostu.
Contact to the east and more flanking to the south. Hold the perimeter. Bravo 6, this is War Pig.
Nie ma sensu, odrzucają mi te granaty.
Machine gun. They're moving in with jetpacks. Don't let them get close to the tank.
No ale chwila, no przecież oni z tych rakiet strzelają, to oni strzelają z bliska. Oni muszą najpierw podejść. Muszę ich zadusić tutaj. Zanim w ogóle się zbliżą. O Jezu, ile ich tu jest. Ja nawet nie wiem, w którego strzelać, ile ich tutaj ich tyle jest. A, nie, wysłoniłem się. Mój błąd.
Alpha 6, what's your status? Over.
Jako że w poprzednim odcinku się tak nawkurzałem, postanowiłem, że ten zrobię raczej taki na spokojnie.
Contact to the east and more flanking to the south. Hold the perimeter. Bravo 6, this is War Pig.
To są sami.
The main gun's offline, but we still have our machine gun. They're moving in with jetpacks. Don't let them get close to the tank.
Są sami ci, co strzelają, potrafią używać bazów. Wszelkich launcherów. Sam nie jestem w stanie wszystkich ściągnąć. No moi, weźcie się w garść. Pomóżcie mi. Czemu ty żeś mi wyciągnął nagle snajperkę? Dobra. Się tu skupiam, żeby jak najszybciej pozabijać tych dziadów.
Bravo 6, be advised. More hostiles assembling to the west of your position. Over.
2 Charlie Bravo 6, requesting air support for fire mission.
Na zachód. Kurde, żebym miał mapę.
Negative, Bravo 6. There's an enemy ZPU to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over.
Jackson, find that ZPU and take it out so we can get some air support.
Jezu.
Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out. Secure the western approach. Move.
Kurde, ja nawet się wystawić nie mogę.
Weź tu wstań. Dobra. One niby gdzieś stąd mają strzelać, bo mi się wydaje, że tu gdzieś jest zachód. Tam jest mój. Trzeba pamiętać. Dobra, z dachów strzelają. Tych dachowców trzeba ściągnąć. O kurde. To była snajperka. Nietrafiona snajperka na stówę. Nie, to już nie była snajperka. Nie wierzę.
Bravo 6, be advised. More hostiles assembling to the west of your position.
Ale dobra, to nie jest już od początku.
Over.
Czyli już teraz mamy wschód bronić.
Charlie Bravo 6, requesting air support for fire mission. Over.
Negative, Bravo 6. There's an enemy ZPU to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
Czyli stąd już przepędziliśmy ich.
Over.
Jackson, find that ZPU and take it out so we can get some air support.
Ja wiem, że on dostał. Coś schowałem się.
Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out.
Nieważne.
Secure the western approach. Move.
O kurde, rakietnicą, ja jebie. Prosto w twarz. Weź tu się pokaż. No wy sobie chyba jaja robicie. Ja tam pójdę. No nie, no dobra, czysto już. Spróbuję ich tutaj zadusić mniej więcej. Bo tak myślę, że stąd będzie mi dobrze ich zadusić kolejne wsparcia przechodzące. No. Powinno być dokładniejsze, kurde, żebym jakoś lepiej rozpoznawał swoich, nie wiem, jakiś kurde znaczek nad nimi, ich głowami czy coś. Dobra, tego już nie mogli przeżyć. O Jezu.
Coś mi się wydawało, że moje poprzednie podejście było jakieś lepsze. Co ja mam zrobić? Mam zniszczyć działko, okej. To idziemy tam. Nie wiem, czy to wróg, czy swój. Ale widzę jakąś wystającą coś, to strzelam. Dobra, teraz trzeba tam skoczyć. Został. Dobra, moi podeszli. Okej. Mam się ja nim zająć, znając życie, tak? Tu mi coś wyskoczy. Jak? Dobra, nieważne. Łyk wody. I jedziemy. Dobra. Okej. Więcej nie powinno być. Pyk. A, dobra, na zapalnik. Jebot.
Jackson, I've got air support on the way, but they need our exact location. Plant the IR beacon and get their attention. Out.
Okej. Chyba się tam dostać teraz. To jest jeszcze inna kwestia. O! To była snajperka. Na stówę. Gdzie ty jesteś? Tam są. Dobra. Kurde, strzał od snajperki poznam wszędzie.
They've got that building buttoned up. We need to call in the air support.
Kurde, ile ich tam jest.
Jackson, plant the IR beacon.
No i już, moment. Nawet nie mam jak tam dostać. Rozmyślam. To nie jest tak, że tutaj się kończy magazynek. Więc mógłbym strzelać tak bez ustanku.
Okay, positive ID on your sparkle.
Okej.
We're coming in hot from the northeast.
Na pałę, czasami trzeba. Gdzie są moi? Ło, już przylecieli. Już wszędzie strzelają. <laughs> Zostawcie coś z tego budynku. Jeb. Je. Jezus. Ja. Jaki nalot, kurde.
2, you see anyone left down there? Negative. We got him. Roger that. All targets destroyed. We're out of here. Good luck, boys. Out.
Jej.
Command, LZ is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Okej, idziemy wyciągać czołg z błota.
Roger that. They're on the way. Good work. Out.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
Jednak snajperka się w sumie nie przydała do ściągnięcia dwóch celów. Ale zawsze jest dobrze.
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here. We'll take up defensive positions around the bog.
No, zasłoniłeś mi rysunki.
Here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hoorah!
Okej. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lekko sfailowałem poprzednie podejścia przy czołgu. Nie wiem czego. Nie wiem, od czego to sam w sumie zależało, ale daliśmy radę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, możecie dać łapkę w górę, skomentować albo subskrybować, jeżeli tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, bo będzie ich coraz więcej. Tak więc mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeszcze zobaczmy, co będziemy robić. Mamy, już mniej więcej wiemy, będziemy latać, będziemy polować i to będzie w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć!